Dziś w gawędach historycznych krańcówka autobusowa przy Wersalskiej. Krańcówka to jest taki łodzianizm. Dla tych, co spoza Łodzi oglądają te filmiki, to chodzi o pętlę. Będę mówił łodzianizmem krańcówką, ale chodzi o pętlę. Otóż ta krańcówka to najdłużej funkcjonująca krańcówka w historii Teofilowa Przemysłowego. Ona została otwarta w 1968 roku, czyli tak jak te zakłady były w tej części budowane, krańcówka była przenoszona, tak ona najpierw funkcjonowała przy ulicy Teresy, to już cała długa historia. W 1968 roku tu linie autobusowe zaczęły przyjeżdżać, zawracać i tak naprawdę zawracały do 1997 roku, kiedy ostatni przystanek i miejsce, gdzie one zawracają, przeniesiono na nową krańcówkę Szczecińska Cmentarz, tam dalej przy Szczecińskiej. Natomiast co ciekawe, ta krańcówka, jeśli chodzi o infrastrukturę, płaszczyznę do zawracania, nadal istnieje. Jak widać, ona jest wykorzystywana jako parking. Tu też zresztą autobusy już niemieckiego przewoźnika parkują. Tu można też zawracać. Jest jeszcze taka wyspa peronu niewielka. Co ciekawe, tu nie było jakiejś większej infrastruktury. Przyjeżdżały tu, bo może pojawić się takie pytania, takie linie jak 74, teraz już nie jeździ na Teofilów, 83, która zresztą nadal tu jeździ, o jak widać przed chwilą było. Przyjeżdżały też takie linie jak 76, która też jeździ na krańcówkę, czy 89, które jeżdżą na krańcówkę w tej chwili Szczecińska Cmentarz.